Witajcie ciekawscy. Choć minął już ponad tydzień od niespodziewanego i przykrego odejścia Camerona Boyce'a, ani jego rodzina, ani przyjaciele, ani nawet fani wciąż nie mogą w to uwierzyć. Dlatego ciągle pojawiają się emocjonalne wiadomości pożegnalne do nieodżałowanej gwiazdy Disney Channel. Ponieważ prosiliście o to w komentarzach, przygotowaliśmy dla Was materiał, w którym przedstawiamy rozdzierające serca pożegnania bliskich aktora, jego rodziców i siostry. Powiemy Wam także o niezwykłym hołdzie, który Walt Disney Company zdecydował się oddać Cameronowi Boyce. Zostańcie z nami do końca. Już w naszym poprzednim filmie mówiliśmy, że pożegnania z ukochaną osobą zawsze są trudne i smutne. Jednak konieczność stawienia czoła nagłej śmierci syna lub brata, który odchodzi w tak młodym wieku, musi być czymś niepojętym. Po prostu ból jest zbyt duży i nie do zniesienia. Dowodem na to są rozdzierające serca słowa, które kilka dni temu poświęciła swojemu bratu Maya Boyce, siostra młodego aktora. Siedemnastoletnia dziewczyna napisała, że Cameron zawsze był jej najlepszym przyjacielem, a jego uśmiech jak żaden inny był w stanie rozświetlić i wypełnić cały pokój radością. Wspomniała także, że w wieku zaledwie dwudziestu lat jej brat osiągnął znacznie więcej niż inni w sto. Według jej słów Cameron był poszukiwaczem przygód z dobrą duszą, człowiekiem uczynnym. Maya wyznała również, że choć jej smutno, to jest też szczęśliwa, bo spędziła z bratem czas przed jego śmiercią i miała zaszczyt znać go siedemnaście lat. Mówią, że żaden rodzic nie powinien pochować swojego dziecka, ponieważ ból związany z koniecznością wykonania tego jest czymś nie do opisania. Z tego powodu kolejnym najbardziej przejmującym pożegnaniem były słowa Victora Boyce'a, ojca Camerona, który opublikował zdjęcie swojego syna zrobione na kilka godzin przed tym, jak odebrano go na zawsze. Pan Boyce wyraził nadzieję, że nikt inny nie będzie musiał znosić takiego bólu, bo nikt nie jest odporny na taką tragedię. Podziękował również wszystkim wyrazom wsparcia i miłości, które zarówno on, jak i jego rodzina otrzymali od fanów. Należy zauważyć, że Victor Boyce zwykł dzielić się z ludźmi wieloma fotografiami ze swoimi dziećmi i żoną, jednak niewątpliwie z Cameronem czuł szczególną więź. dwudziestego ósmego maja z okazji dwudziestych urodzin Camerona ojciec podzielił się zabawnym zdjęciem swojego syna, który ma zdmuchnąć świeczkę wbitą w malutkie, skromne ciastko. Victor opatrzył zdjęcie opisem, że jego syn nie zachowywał się dobrze w tym roku i dlatego to ciasteczko było jedyną rzeczą, na którą zasłużył. Oczywiście był to żart, bo humory zawsze im dopisywały. Musimy jeszcze wspomnieć członka rodziny, który jest prawdopodobnie najbardziej zraniony ze wszystkich ludzi na świecie. Tak, mówimy o mamie Camerona, Libby Boyce. O tym, że jej serce jest bardzo złamane, a rozpacz niewyobrażalna, może świadczyć fakt, że jako jedyna nie czuła się gotowa na publiczne pożegnanie, przynajmniej nie na swoich portalach społecznościowych. Jeśli przejrzymy jej konto na Instagramie, jej najnowsza publikacja pokazuje wzruszający obrazek szczęśliwej rodziny z ostatniej uroczystości Dnia Ojca, na której są jej mąż i dwoje dzieci. Podobnie jak Victor, pani Libby często dzieliła się zdjęciami swojej pięknej rodziny przy różnych okazjach. Na przykład w ostatni dzień matki, kiedy pod fotografią napisała: troje ludzi, którzy uczynili mnie mamą. Dzięki. I chociaż pani Boyce nie pożegnała się publicznie z Cameronem, wielu jego zwolenników przesłało jej kondolencje i wyrazy wsparcia. Prawda jest taka, że nawet nie chcemy wyobrazić sobie głębokiego bólu, który musi teraz znosić ta kobieta. Życzymy jej dużo siły. Spośród reakcji na śmierć Camerona wypada jeszcze wspomnieć o hołdzie złożonym przez przyjaciółkę chłopaka, aktorkę Debby Ryan, która także wstawiła pożegnalny wpis.
Debby podkreśliła, że czuje się rozdarta i nic co robi nie ma sensu, że aktor był pełen życia, nieskazitelny i po prostu dobry. Swój bardzo emocjonalny wpis gwiazda zakończyła słowami, że będzie nosiła światło Camerona w sobie do końca swojej podróży i że dla niego wszyscy będą się starać być lepszymi. Następnie dziewczyna opublikowała także krótki film przedstawiający rodzaj ołtarza ze zdjęciami i artykułami dla swojego przyjaciela, który przygotowała była niania chłopaka jako pośmiertny hołd. Wielu z Was mówiło jeszcze o przejmującym wideo innej przyjaciółki aktora, Dove Cameron, w którym gwiazda żegnała Boyce'a, nie mogąc powstrzymać płaczu. Aktorka podkreśliła, że początkowo nie chciała nic publikować w mediach społecznościowych, bo ta bolesna strata jest dla niej zbyt prywatna. Dove przyznała, że żadne słowa nie są w stanie oddać jej przeżyć i cierpienia, że łączy wyrazy współczucia rodzinie Camerona, a sama wciąż pozostaje w szoku. Boyce był jedną z jej ukochanych osób na świecie, która pomogła jej pokonać wiele mrocznych momentów, a pustka po nim nigdy nie zostanie wypełniona. Słuchając aktorki, naprawdę ciężko powstrzymać łzy. Więc lepiej przejdźmy do czegoś bardziej pogodnego, choć oczywiście nadal jest to niezmiernie przykry temat. Odwołujemy się teraz do hołdu, który Walt Disney Company postanowił złożyć swojej zmarłej gwieździe. Postanowiono zrezygnować z czerwonego dywanu i hucznej premiery trzeciej części sagi Następcy. Zamiast tego wytwórnia przekaże darowiznę na rzecz filantropijnej organizacji First Project, odpowiedzialnej za dostarczanie i zapewnienie dostaw wody pitnej do regionów świata, gdzie szczególnie jej brakuje, a w którą młody zmarły aktor był poważnie zaangażowany. Ładny gest, prawda? A wy jak pożegnaliście Camerona, ciekawscy? Czy uważacie, że był niezwykłym chłopakiem, aktorem? Piszcie w komentarzach i pamiętajcie, że dzięki subskrypcji nie przegapicie naszych kolejnych odcinków. Do usłyszenia!